37. Róża. Konieczność modlitwy. O ludu Boży, o dusze wybrane, odłączcie się od złych i aby uniknąć ich i wyjść spod wpływu tych, którzy się potępiają przez własne grzechy, brak pobożności i lenistwo, postanówcie sobie bez zwłoki odmawiać różaniec i odmawiać go z wiarą, pokorą, ufnością i wytrwałością. Każdy, kto myśli poważnie o przykazaniu Jezusa Chrystusa, by modlić się zawsze, o przykładzie, który On sam nam dał, o wielkiej potrzebie modlitwy z powodu naszych ciemności, niewiedzy i słabości, niemniej o wielości nieprzyjaciół, ten z pewnością nie zadowoli się, aby odmówić różaniec raz na rok, jak tego wymaga Bractwo Różańca Wieczystego, lub raz na tydzień, jak przepisuje Bractwo Różańca Zwyczajnego. Lecz będzie go odmawiać wiernie każdego dnia, jak tego wymaga Bractwo Różańca Codziennego, chociaż nie przymusza go do tego nic innego, jak tylko obowiązek lepszego starania się o własne zbawienie. Oportyt. Trzeba, jest rzeczą konieczną, semper orare, modlić się zawsze, et non deficere, i nie ustawać nigdy. To są słowa Jezusa Chrystusa, w które trzeba wierzyć i praktykować pod karą potępienia. Wyjaśniajcie, jak wam się wydaje, bylebyście nie tłumaczyli ich według modnych tendencji, modnego ich przeżywania. Prawdziwe wyjaśnienie jednakże jest to, które zostało dane przez samego Pana naszego w świetlanych przykładach, które nam zostawił. Dałem wam przykład, abyście, jak uczyniłem ja, czynili także wy. Ewangelia według świętego Jana, rozdział 13, werset 15. Spędził noc na modlitwie do Boga. Ewangelia według świętego Łukasza, rozdział 6, werset 12. Jakby dzień mu nie wystarczył, on wykorzystywał także noce na modlitwę. I powtarzał często apostołom te słowa: czuwajcie i módlcie się. Ciało jest słabe, a pokusa bliska i ciągła. Jeżeli nie będziecie modlili się zawsze, upadniecie. Naturalnie myśleli oni, że chodzi tu o prostą radę i interpretując jej słowa tak błędnie, wpadli w pokusę i grzech, chociaż należeli do towarzystwa Jezusa Chrystusa.
Drogi współbracie, jeżeli ty chcesz żyć zgodnie z modą, popełnić od czasu do czasu grzech śmiertelny, biec potem do spowiedzi, unikać tylko win ciężkich i skandalicznych, aby ocalić pozory uczciwości, nie masz na pewno konieczności ani odmawiać tylu modlitw, ani odmawiać tylu różańców. Jakaś modlitwa rano i wieczorem, jakiś różaniec dany za pokutę, kilka dziesiątków zdrowaś Maryjo, odmówionych nieudolnie, kiedy ci przyjdzie chęć. Aż za dużo, aby żyć jak chrześcijanin z etykiety. Czyniąc mniej, doprowadziłbyś do rozwiązłości. Czyniąc więcej, popadłbyś w dziwactwo, przesadną pobożność. Jeżeli natomiast, jak przystoi na dobrego chrześcijanina, który szczerze postanowił zbawić swoją duszę i iść śladami świętych, nie chcesz wpaść w grzech śmiertelny, lecz rozerwać wszelkie sidło i zgasić strzały ogniste szatana. O, wówczas módl się, módl się zawsze, jak pouczał i przykazał nasz Pan. Trzeba więc przynajmniej odmówić każdego dnia różaniec święty lub jakąś modlitwę równoznaczną. Powtarzam, przynajmniej, ponieważ to wszystko będziesz mógł otrzymać przez różaniec odmawiany każdego dnia, uniknąć wszystkich grzechów śmiertelnych i zwyciężyć wszystkie pokusy, pomimo strumieni i podłości świata, które wywracają często także i najmocniejszych, gęstych ciemności, które często zaślepają także i najbardziej oświeconych, oraz złych duchów, które doświadczone jak nigdy, wiedząc, że mają coraz mniej czasu na kuszenie, kuszą z większą przebiegłością i sukcesem. O, jaka to cudowna łaska Różańca Świętego, jeżeli dzięki niej zdołasz uciec od świata, od diabła, od ciała i od grzechu i zbawić się w niebie. Jeżeli nie wierzysz temu, co ci mówię, wierz swojemu własnemu doświadczeniu. Pytam cię, może kiedy modliłeś się tylko trochę, jak to się czyni w świecie i w sposób, jaki się te modlitewki odmawia, zazwyczaj zdołałeś nie popełnić ciężkich win i wszelkich grzechów, które tylko z powodu twego zaślepienia wydawały ci się lekkimi? Otwórz więc oczy i jeżeli chcesz żyć i umrzeć jak święty, bez grzechów przynajmniej śmiertelnych, módl się zawsze. Odmawiaj każdego dnia różaniec, jak to już było w zwyczaju kiedyś u wszystkich współbraci na początku bractwa. Panie Jezu, błogosławieni bracia od różańca, którzy we wszystkie dni są wokół Ciebie i w Twoim domku w Nazarecie, i przy Twoim krzyżu na Kalwarii, i blisko Twego tronu w niebie, gotowi rozmyślać i kontemplować Twe tajemnice radosne, bolesne i chwalebne. O, jak szczęśliwi tutaj na ziemi z powodu szczególnych łask, którymi ich napełniasz, i jak będą szczęśliwi w niebie, gdzie będą Cię chwalili w sposób szczególny na wieki wieków.
38. róża. Szczególne dyspozycje. Wiara. Różaniec trzeba odmawiać z wiarą, pamiętając słowa Jezusa Chrystusa. Wszystko, o co w modlitwie prosicie, stanie się wam, tylko wierzcie, że otrzymacie. Jeżeli potem wśród was jest ktoś, kto potrzebuje mądrości, niech prosi o nią Boga. Niech prosi jednak z wiarą, bez żadnej wątpliwości. Kto odmawia różaniec, zostanie mu udzielone, o co prosi. Pokora. Trzeba ponadto modlić się z pokorą, jak celnik. Klęczał on na ziemi, nie na jedno kolano lub na ławce, jak pyszni ludzie światowi. Stał w głębi kościoła, a nie w sanktuarium, jak faryzeusz. Miał oczy pochylone ku ziemi, nie ośmielając się patrzeć w niebo, a nie z głową w górę, patrząc tu i tam jak faryzeusz. Bił się w piersi, uznając się za grzesznika i prosząc o przebaczenie. O Boże, miej litość dla mnie grzesznika. A nie jak faryzeusz, który modląc się chwalił za swoich dobrych czynów i gardził innymi. Uważaj, by nie naśladować pysznej modlitwy faryzeusza, która go uczyniła jeszcze bardziej zatwardziałym i przeklętym. Naśladuj natomiast pokorę celnika, która uprosiła mu odpuszczenie win. I jeszcze unikaj wszystkiego, co trąci nadzwyczajnością. Uważaj, by nie prosić i nie pragnąć nadzwyczajnej wiedzy, wizji, objawień i innych łask cudownych od Boga danych czasem jakiemuś świętemu, wiernemu różańcowi. Sola fides sufficit. Wystarczy sama wiara. Teraz, kiedy Ewangelia Święta i wszystkie nabożeństwa i praktyki pobożności są wystarczająco ustalone, nie opuszczaj nigdy najmniejszej cząstki różańca w chwilach oschłości, niesmaku, smutku. Dałbyś dowód pychy i niewierności. Natomiast jako dzielny naśladowca Jezusa i Maryi odmawiaj chociaż w oschłości, to znaczy bez widzenia, bez smakowania, bez czucia niczego, Ojcze nasz i zdrowaś, rozmyślając najlepiej jak tylko możesz tajemnicę. Nie, nie pragnij jak dziecko słodyczy, cukierka, aby zjeść swój chleb powszedni, lecz w celu naśladowania Jezusa konającego, właśnie wtedy, kiedy poczujesz większą trudność w odmawianiu różańca, przedłuż odmawianie go i w ten sposób będzie można powiedzieć o tobie to, co jest powiedziane o Jezusie modlącym się w agonii. Modlił się bardziej intensywnie. Ewangelia według świętego Łukasza, rozdział 22, werset 43.
Ufność. Na koniec módl się z wielką ufnością, bazując na dobroci i nieskończonej wspaniałomyślności Boga i na obietnicach Jezusa Chrystusa. Bóg jest źródłem wody i wina, które płyną nieustannie do serca tego, kto się modli. Największym pragnieniem Ojca Przedwiecznego w stosunku do nas jest to, aby nam przekazać zbawcze wody swojej łaski i swego miłosierdzia. Woła do nas bowiem: o wy wszyscy spragnieni, przyjdźcie do źródła. Księga Izajasza, rozdział 55, werset 1. Za pośrednictwem modlitwy. I jeżeli nie modlimy się, żali się, że jest przez nas opuszczony. Jak opuścili mnie, źródło wody żywej. Księga Jeremiasza, rozdział 2, werset 13. Prosząc o łaski Pana Jezusa, sprawiasz Mu przyjemność. Przyjemność większą od tej, jaką może dać matce jej własne dziecko. Modlitwa jest kanałem łaski Bożej. Za jej pośrednictwem powinniśmy więc czerpać u Bożego źródła. Jeżeli my nie zbliżamy się do Jezusa przez modlitwę, co jest obowiązkiem wszystkich dzieci Bożych, On użala się nad tym z miłością. Do tej pory nie prosiliście o nic w imię moje. Proście, a otrzymacie. Szukajcie, a znajdziecie. Kołaczcie, a będzie wam otworzone. Ewangelia według świętego Mateusza, rozdział 7, werset 7. Co więcej, aby zachęcić nas do większej ufności w modlitwie, zapewnił nas, że Bóg Ojciec da nam wszystko, o co Go poprosimy, modląc się w Jego imię. Wytrwałość. Do ufności dołączamy wytrwałość. Tylko ten, kto wytrwa w proszeniu, w szukaniu, w pukaniu, otrzyma, znajdzie, wejdzie. Nie wystarczy prosić Pana Jezusa o jakąś łaskę przez miesiąc, przez rok, przez 10 lat, przez 20 lat. Nie trzeba ustawać. Trzeba prosić aż do śmierci i być pewnym, że się otrzyma to, o co się prosi dla własnego zbawienia, choćby się nawet umarło. Tak, zgodzić się także na śmierć. Ta dyspozycja duszy powinna towarzyszyć naszej wytrwałości w modlitwie i naszej ufności Bogu. Powinniśmy mówić: choćby nawet mnie zabił, będę miał ufność w Nim. Księga Hioba, rozdział 13, werset 15. I od Niego będę oczekiwał tego, o co proszę.
Wspaniałomyślność osób wielkich i bogatych tego świata objawia się w obdarzaniu łaskami osób potrzebujących wpierw jeszcze, zanim o to poproszą. Pan Bóg natomiast okazuje swoją miłość w tym, że każe nam prosić i szukać przez długi czas łask, które pragniemy otrzymać. Co więcej, im bardziej jest cenna łaska, którą chce nam dać, tym więcej opóźnia się z daniem jej. Czyni tak, po pierwsze, aby dać nam ją obfitszą, po drugie, aby osoba, która ją otrzymuje, ceniła ją, po trzecie, aby ta osoba po otrzymaniu jej uważała bardzo, by jej nie utracić. Nie ceni się bowiem bardzo tego, co się uzyska w jednej chwili, albo za małą cenę. Wytrwaj więc, drogi bracie od różańca, w proszeniu Boga przez Różaniec Święty o wszystkie łaski duchowe i cielesne, których potrzebujesz. W szczególny sposób proś mądrości Bożej, która jest skarbem niewyczerpanym. I nie wątp, prędzej czy później otrzymasz ją, byłeś tylko nie przestał odmawiać różańca i nie zniechęcił się w pół drogi. Długą drogę musisz jeszcze przebyć. Pierwsza Księga Królewska, rozdział 29, werset 7. Wiele burz do przetrwania, wiele trudności do zwyciężenia, wielu nieprzyjaciół do pokonania, zanim się zbierze dosyć skarbów na wieczność. I wiele Ojcze Nasz i zdrowaś, aby zdobyć niebo i uzyskać piękną koronę, która oczekuje na wierność brata od różańca. Aby nikt nie zabrał ci twojej korony. Apokalipsa świętego Jana, rozdział 3, werset 11. Uważaj, uważaj, aby ktoś inny bardziej wierny od ciebie w dobrym odmawianiu różańca każdego dnia nie zabrał ci jej. Twoja korona oby była twoja. Twoja korona. Ona była twoja. Pan Bóg przygotował ci ją. Ty twoimi różańcami dobrze odmówionymi w połowie już ją sobie zdobyłeś. Lecz potem zatrzymałeś się w drodze. Drodze tak pięknej, po której biegłeś tak dobrze. W ten sposób ktoś inny wyprzedził cię. Przybył pierwszy, wierniejszy i bardziej pilny od ciebie. Swoimi różańcami i swoimi dobrymi czynami zdobył i zapłacił to, co trzeba, aby mieć twoją koronę. Kto ci przeszkodził zdobyć twoją koronę Różańca Świętego? Nieprzyjaciele różańca, którzy są tak liczni. O, wierz mi, tylko gwałtownicy zdołają przywłaszczyć ją sobie siłą.
Ponieważ takie korony nie są dla tych nieśmiałych, którzy obawiają się kpin i gróźb świata. Takie korony nie są dla tych leniwych i próżnujących, którzy odmawiają różaniec niedbale, w pośpiechu lub tylko po to, by móc powiedzieć, że go odmówili, lub tylko od czasu do czasu, kiedy im się zechce. Takie korony nie są dla tych wygodnych, którzy się zniechęcają i rzucają broń natychmiast, gdy tylko piekło wybucha przeciw ich różańcowi. Jeżeli więc, drogi bracie, od różańca myślisz służyć Jezusowi i Maryi odmawianiem codziennie Różańca Świętego, przygotuj się na pokusy. Nie łudź się. Heretycy wolnomyślni, światowi, pobożni połowicznie, fałszywi prorocy, w zgodzie z twoją zepsutą naturą, niemniej z całym piekłem, będą walczyli z tobą, abyś opuścił tę pobożną praktykę. Teraz w celu ostrzeżenia cię przed napadami ze strony heretyków, zdeklarowanych rozpustników, ile jest, powtarzam to, tak zwanych szanownych osób tego świata, a nawet osób pobożnych, którym nie jest po myśli różaniec. Oto podaję ci niektóre przykłady ich zwyczajnego sposobu myślenia i mówienia. Co on tam paple, ten wielki mówca różańców? Co on tam mruczy ciągle ten próżniak? Ciągle tylko mówi różaniec. Zrobiłby lepiej, gdyby poszedł pracować, zamiast zabawiać się podobną dewocją. O tak, wystarczy odmówić różaniec, a wszystkie gołąbki spadną pięknie i przyprawione z nieba. Różaniec wystara się nam o dobre pożywienie. Pan mówi: pomóż sobie, a ja ci pomogę. Po co więc sprawiać sobie kłopot tyloma modlitwami? Jedno Ojcze Nasz i jedno zdrowaś dobrze odmówione wystarczą. Pan Bóg nie nakazał różańca. Rzecz dobra bez wątpienia i owszem wspaniała, jeżeli się ma czas. Jednak czy jesteśmy pewni, że przez taką nabożną praktykę będziemy zbawieni? Iluż świętych nie odmawiało go nigdy. Są ludzie, którzy sądzą wszystko według własnej miary. Nieroztropni, którzy sprowadzają każdą rzecz do krańcowości. Skrupulatni, którzy widzą grzech tam, gdzie go nie ma i mówią, że potępią się ci, którzy nie odmawiają różańca. O tak, mówić różaniec, lecz zostawcie go prostym kobietom, nieuczonym analfabetom. Odmawiać różaniec. Czy nie jest rzeczą lepszą odmówić oficjum Najświętszej Dziewicy lub odmówić 7 psalmów? Czy istnieje może modlitwa piękniejsza od tych psalmów podyktowanych przez Ducha Świętego?
Ty proponujesz sobie odmawiać różaniec każdego dnia? Twoje postanowienie to ogień słomiany. Nie potrwa długo. Zamiast podejmować wiele pobożnych praktyk, czy nie lepiej być wiernym tylko niektórym? Odwagi, drogi przyjacielu. Uwierz mi. Odmawiaj dobrze modlitwę poranną i wieczorną. Pracuj dla Pana w ciągu dnia. Pan Bóg nie żąda od ciebie więcej. Gdybyś ty nie musiał zarabiać na życie, wówczas tak, mógłbyś zobowiązać się do odmawiania różańca. Odmawiaj go więc w niedzielę i w dni świąteczne. Jak ci się lepiej podoba. Lecz nie w dni powszednie, w które musisz pracować. Co? Trzymać w ręku koronkę tak długo jak babcia? Dlaczego? Ja widziałem różańce, które mają tylko jedną dziesiątkę, a znaczą tyle, co te, które mają 15. Nosić różaniec przy pasie. To także jest fanatyzm. Załóż go raczej na szyję, tak jak to mają w zwyczaju ludzie dwulicowi, którzy noszą w ręku wielki różaniec, gotowi z drugiej strony uderzyć cię sztyletem. Zostaw na boku te praktyki pobożne zewnętrznie. To jest prawdziwe nabożeństwo, które jest w sercu. I tak dalej, i tak dalej. Osoby utalentowane wreszcie i wielcy, lecz pyszni doktorzy, dalece od zalecenia ci Różańca Świętego, przekonają cię raczej do odmawiania 7 psalmów pokutnych lub jakiejś innej modlitwy. I tak, jeżeli jakiś dobry spowiednik zadał ci jako pokutę odmówić różaniec przez 15 dni z kolei lub przez miesiąc, ty i tak to zlekceważysz. Wystarczy, że pójdziesz wyspowiadać się do innego z tych panów, aby pokuta została ci zamieniona na inne modlitwy, posty, msze i jałmużny. I zdarzy ci się także, jeżeli pójdziesz konsultować się z jakąś osobą odznaczającą się duchem modlitwy, a są takie na świecie, które nie znając własnego doświadczenia wartości Różańca Świętego, zamiast polecać go tobie, odciągną cię od niego, abyś mógł oddać się raczej kontemplacji, jakby różaniec i kontemplacja nie dały się pogodzić. Jakby wielu świętych, którzy odznaczali się nabożeństwem do Różańca Świętego, nie było kontemplatorami. I nie zabraknie nawet nieprzyjaciół w twoim wnętrzu. Oni także napadną na ciebie i tym okrutniej, im bardziej jesteś z nimi zjednoczony, ponieważ są twoimi domownikami. Mam na myśli władzę duszy i zmysły ciała, roztargnienia ducha, nudę woli, oschłości serca, brak pociechy, choroby. To wszystko razem ze złymi duchami, którzy podejmą walkę, będzie ci krzyczało. Zostaw różaniec. Sprawia ci ból głowy. Zostaw go więc. Nie jest on przecież obowiązkiem pod grzechem.
Co najwyżej odmów tylko jedną jego część. Twoje niedyspozycje są dowodem, że Bóg nie chce, abyś go odmawiał. Lepiej jeszcze odłóż go na jutro, kiedy będziesz mniej niedysponowany. I tak dalej. Krótko mówiąc, drogi mój bracie, codzienny różaniec ma tak licznych nieprzyjaciół, że uważam za jedną ze znamiennych łask Bożych łaskę wytrwania w nim aż do śmierci. Staraj się więc wytrwać w nim i nie wątp, że w niebie w nagrodę za twoją wierność oczekuje cię wspaniała korona. Bądź wierny aż do śmierci, a dam ci koronę życia. Apokalipsa świętego Jana, rozdział 2, werset 10. 39. róża. Odnośnie do odpustów. Abyście mogli otrzymać odpusty udzielone braciom od Różańca Świętego, powrócimy teraz do tematu niektórych stosownych spostrzeżeń odnośnie tychże. Odpust w ogólności jest odpuszczeniem kar doczesnych, które są wynikiem grzechów uczynkowych już odpuszczonych. Odpuszczenie jest możliwe dzięki zastosowaniu przeobfitych zasług Jezusa Chrystusa, Najświętszej Dziewicy i wszystkich świętych, które znajdują się w skarbcu Kościoła. Odpust zupełny jest odpuszczeniem wszystkich kar należnych. Cząstkowy natomiast, mniej więcej 100 lub 1000 lat, jest odpuszczeniem tej kary, która w pierwszych czasach Kościoła byłaby odpuszczona po odprawieniu w określonym czasie pokuty nałożonej zgodnie z ówczesnymi kanonami, zależnie od jakości win. Jeżeli na przykład kanony wymagały za jeden grzech śmiertelny 7 i czasem 10 lub 15 lat pokuty, osoba winna 20 grzechów śmiertelnych powinna by odprawić tym samym 7 razy po 20 lat pokuty i tak dalej. Aby bracia od różańca zdobyli odpusty, potrzeba. Po pierwsze, aby naprawdę żałowali, wyspowiadali się i przyjęli Komunię Świętą, jak jest powiedziane w bullach o odpustach. Po drugie, jeżeli chodzi o odpusty zupełne, aby nie żywili przywiązania uczuciowego do żadnego grzechu powszedniego. Jeżeli istnieje bowiem takie przywiązanie, pozostaje wina. Skoro ona istnieje, nie zostaje też odpuszczona kara za te grzechy. Po trzecie, aby odmówili modlitwy i spełnili inne dobre uczynki przepisane przez bulle. Nie zaniedbuj odpustów, przytacza Flamin, a z nim liczni autorzy, że jedna panienka z wyśmienitej rodziny, nazywająca się Aleksandra, nawrócona cudownie i zapisana do Bractwa Różańca przez świętego Dominika, objawiła się po śmierci świętemu, aby poinformować go, że została skazana na 700 lat czyśćca z powodu win popełnionych i przyczynienia się przez swoje próżności światowe do tego, że popełnili je inni, i prosiła go, by zechciał postarać się i dać jej ulgę.
prosząc braci od różańca o modlitwę za nią, co święty Dominik uczynił natychmiast. Po 15 dniach ta dusza pojawiła się znowu świętemu Dominikowi, jaśniejsza niż słońce, i podziękowała mu za to, że została tak szybko uwolniona z czyśćca przez modlitwy, o które prosiła braci od różańca. Powiedziała potem świętemu, że przyszła także prosić go w imieniu dusz czyśćcowych, aby zechciał propagować różaniec święty oraz by zachęcił także ich krewnych, aby pozwolili im uczestniczyć w zasługach własnych różańców. Dusze te odwdzięczą się im hojnie, jak tylko pójdą do nieba.